Najładniejsze lokale, zaskakujące wyniki. Pierwsza tura wyborów samorządowych za nami. Ukazał się trzeci tom słownika biograficznego Podhalanie.
Bo najfajniej jest, że jak te osoby, których nie ma w Google'ach, są u mnie.
Ćwierć miliona za obraz Witkacego, nowy nabytek Muzeum Tatrzańskiego. Marki tatrzańskie rozdane. Odwiedzili nas dziennikarze z Tunezji. W niedzielę lokale wyborcze otwarto o godzinie siódmej. Były wśród nich i te zgłoszone do konkursu Tygodnika Podhalańskiego. Jedynym miejscem, w którym zadbano o najmłodszych, był lokal w Poroninie.
Dla naszych najmłodszych uczestników, którzy bardzo często z rodzicami przychodzą, mamy kącik, w którym mogą chwilkę się pobawić w czasie, kiedy rodzice będą oddawać głos.
W Chochołowie zadbano o regionalną oprawę, a w Nowym Targu można było częstować się jabłkami. W dwóch lokalach wystrój przygotowały dzieci. Zwycięzcą naszego konkursu został lokal w Bukowinie Tatrzańskiej.
To wszystko wykonały dzieciaki, oczywiście pod kierunkiem nauczycieli, ale generalnie rzecz biorąc te malowidła, te, te postacie, to wszystko to jest praca naszych dzieci i szkoły podstawowej, i gimnazjum Zespołu Szkół w Bukowinie Tatrzańskiej.
Wyborcy przyznawali, że wystrój nie ma wpływu na ich decyzję, ale może mieć wpływ na frekwencję.
Dobrze wiemy, że jak jest sklep brzydki, to się tam nie chce iść. To też myślę, że jak jest i lokal wyborcy przepiękny, to się tam chce nogę postawić, uśmiechnąć się, przywitać się, pogadać jeszcze dwa słowa, no i zagłosować, a resztę do domu i czekać do poniedziałku rano.
Niestety oficjalnych wyników nie doczekaliśmy się ani w poniedziałek, ani następnego dnia. Dziennikarze Tygodnika Podhalańskiego nie liczyli na elektroniczny system Państwowej Komisji Wyborczej. Całą noc zbierali dane od poszczególnych komisji, żeby jeszcze nad ranem podać zaskakujące wyniki wyborów w naszym regionie. W Zakopanem w drugiej turze wyborów spotkają się Janusz Majcher i Leszek Dorula.
Jestem zadowolony z tego, że tak olbrzymia ilość mieszkańców mi zaufała. Oczywiście, że nie byłem faworytem tych wyborów, natomiast jestem bardzo usatysfakcjonowany, że mogłem taki wynik zdobyć. Postawiłem na kampanię zarówno na tą, która się odbywa na ulicach, jak i na tą, która odbywa się na zwykłych spotkaniach z mieszkańcami w różnych domach, pensjonatach. Rozmowa, przyjmowanie waszych słów jako bolączki wasze i tak tą kampanię poprowadzę do samego końca.
To, co zrobił mój konkurent, no to faktycznie no, zaplakatował całe miasto i, i to odbiło się szerokim echem w Zakopanem. Ja przede wszystkim będę stawiał na to, że trzeba kilka spraw tak ważnych dla miasta dokończyć.
I tutaj akurat mam ten komfort, że mój konkurent był przeciwny temu. I tak jak na przykład uporządkowanie wizualne Krupówek, prawda, żeby... I tutaj Leszek Durlat zdecydowanie był przeciwny.
Największa niespodzianka czekała w Nowym Targu. Marka Fryźlewicza zdecydowanie pokonał Grzegorz Watycha, choć o ostatecznym zwycięstwie lub przegranej również zdecyduje głosowanie wyborców.
Jest bardzo duża grupa mieszkańców Nowego Targu, które oczekują zmian. To nie jest grupa mieszkańców, powiedzmy, krytycznie nastawionych bardzo, ale oczekujących zmian po tych już no, pełnoletnich, osiemnastoletnich rządach pana Fryźlewicza. Przekonaliśmy swoim programem też do tego, aby udzielić nam tego mandatu zaufania. Chciałbym tak jak do tej pory spotykać się z mieszkańcami, gdyż uważam, że tylko bezpośredni kontakt, no to jest, przekłada się na wynik w głosowaniu i tak chciałbym te dwa tygodnie spożytkować.
Nie spodziewałem się, że mój kontrkandydat będzie na pierwszym miejscu, no ale okazuje się, że ta kampania, która była prowadzona przez Komitet Nasze Miasto, kampania mówiąca tu i teraz i, i czas na zmianę, niezależnie od tego, co ta zmiana by mogła spowodować, no, dotarła do większości mieszkańców. Te działania będą kluczowe w ciągu tych ostatnich dwóch tygodni, więc jak najwięcej kontaktów z mieszkańcami. Zresztą tu robiliśmy, bo przecież i budżet obywatelski, który, który w Nowym Targu bardzo się sprawdził. No i myślę, że i spotkania z mieszkańcami, ale dotarcie i pokazanie konkretów.
Zapraszamy do obejrzenia debat kandydatów na burmistrzów obu miast. Będą one transmitowane na żywo na naszej stronie internetowej w poniedziałek od godziny szesnastej. Gruszka Maria z domu Stoch, technik technologii żywienia, twórca ludowy, działacz społeczny. Jurecki Bartłomiej, fotoreporter urodzony w Zakopanem, uhonorowany wieloma nagrodami. Ponikwia Ryszard, rzeźbiarz urodzony w Kościelisku, siedmiokrotny mistrz Polski juniorów w biatlonie. I trzysta sześćdziesiąt innych postaci uwieczniono w trzecim już tomie słownika biograficznego Podhalanie.
Bardzo mi trudno jest wymienić najciekawsze postacie. Jest naprawdę bardzo dużo osób, których jak Państwo weźmiecie słownik do ręki, zobaczycie, będziecie zaskoczeni, że takie osoby są. Najfajniej jest, że jak te osoby, których nie ma w Google'ach, są u mnie, to mnie to najbardziej cieszy. No, docieram rozmawiając z wieloma osobami, prosząc, prosząc osoby, które działają w, w tych małych swoich środowiskach, żeby podpowiadały mi takie osoby.
Pierwszy tom słownika został wydany prawie dziesięć lat temu. Wydawnictwo powstało dzięki pasji i trosce o to, aby nie zniknął ślad po postaciach, które w istotny sposób zapisały się w historii Podhala, Spisza i Orawy. Promocja najnowszego tomu odbyła się w Miejskiej Galerii Sztuki w Zakopanem.
Na pewno będą zbierane nadal biografie.
To tutaj już wiem, że to jest mój nałóg i, i z tego się tak szybko nie uwolnię. Poza tym są osoby, które nie zostały przeze mnie spisane z wielu powodów, a będą spisane, wiem o tym. Czy będzie kolejne wydanie? Na pewno będzie, będzie to u mnie w redakcji słowniku, słownika biograficznego. Czy będzie książka? Może wystarczy. <laughs> Nie, nigdy nie mów nigdy.
Jak byśmy wyglądali, gdybyśmy zlecili Witkacemu wykonanie naszej podobizny? Czy wybralibyśmy portret w typie A czy E? Czy Witkacy w czasie sesji paliłby papierosy i zażywał kokainę? Takie rozważania towarzyszyły prezentacji najnowszego nabytku Muzeum Tatrzańskiego, nietypowego, podwójnego portretu dziecięcego, wykonanego przez firmę portretową Stanisława Ignacego Witkiewicza.
Zawsze na swoich portretach pisał, w jakim stanie emocjonalnym czy, czy także fizycznym powstawały portrety, więc na przykład zapisywał, czy były jakieś używki, czy czasami co zjadł. Tutaj tylko wchodzi w grę wyłącznie palenie.
Może dlatego, że do portretu pozowały dzieci, dziewięcioletni Ludwik i sześcioletnia Krysia, rodzeństwo Fischerów.
Z tego, co pamiętam jako dziecko, jak oni opowiadali, oni się strasznie bali Witkacego. On przychodził w czarnej pelerynie, straszył ich, gasił światło. I oni zresztą na tym obrazie są tacy poważni, nie wiadomo, czy oni się boją, czy przeżywają akt twórczy. No w każdym razie tyle <laughs> tylko było tych anegdot, więcej nie. E, Witkacy chyba za dziećmi nie przepadał, sądząc po tym, do jakiego stanu ich doprowadził.
Portret namalowany w typie A w realistyczny sposób przedstawia obie postaci i, co rzadkie na innych obrazach, posiada bogate fantazyjne tło. Muzeum odkupiło obraz od Macieja Fischera za ćwierć miliona złotych dzięki pomocy marszałka województwa małopolskiego. Jak co roku pod patronatem powiatu tatrzańskiego rozdano statuetki marki tatrzańskiej. Gala odbyła się w Jasnym Pałacu w Zakopanem. Nagroda przyznawana jest różnego rodzaju produktom regionalnym.
Tą markę przyznajemy dla produktów spożywczych, dla wyrobów i rękodzieła artystycznego, dla bazy gastronomicznej i hotelarskiej, dla twórców ludowych i dla cennych inicjatyw i przedsięwzięć kulturalnych.
W tym roku do konkursu przystąpiły dwadzieścia trzy podmioty. Marka jest potwierdzeniem oryginalności i jakości produktu. Chroni przed podróbkami. Nagrodzeni zostali Anita Bafia za nalewkę Tatrzańska Litworówka, Bronisława Obrochta za kilimy regionalne, Terma Białka, Zespół Regionalny Zbójniczek i Piątka z Plusem, Szkoła Górska za dni lawinowo-skiturowe. Ali i Nadżal, dwaj dziennikarze z Tunezji, bardzo owocnie spędzili przeszło tydzień pod Tatrami. Nie tylko zwiedzali, ale również przyglądali się odbywającym się u nas wyborom samorządowym. Podobało się im sprawne działanie komisji wyborczych. Byli zaskoczeni brakiem policji i wojska oraz kolejek przy urnach.
جدا لاحظت أنه النظام كان رائع، الناس هنا منظمين، انتخابات منظمة، المكاتب الاقتراع كانت تقريبا
Podobała mi się duża ilość lokali wyborczych rozmieszczona w różnych miejscach. Wydaje mi się, że wypełnienie formularzy nie sprawiało wyborcom żadnych trudności.
متفرقة على كافة أنحاء البلاد، خاصة في مدينة نوفي تارغ ومدينة زاكوبانا أين كنا نحن الأمس.
Wybory przebiegały bardzo spokojnie, zupełnie inaczej niż w Tunezji. W czasie październikowych wyborów do parlamentu doszło u nas do zamieszek, w których musiała interweniować policja i wojsko.
ولاحظت أنه رؤساء مكاتب الاقتراع كانوا ينظمون العملية بشكل جيد جدا.
Dziennikarze przebywający w Polsce na zaproszenie Stowarzyszenia Gazet Lokalnych spotkali się również z młodzieżą maturalną w liceum imienia Seweryna Goszczyńskiego w Nowym Targu.
الطلبة تفاعلوا معنا، سألونا أسئلة تهم تونس، تهم شباب تونس، تهم تاريخ تونس وجوانب عن نشاط الإسلاميين في تونس، وقد أجبناهم بكل يعني وضوح.
Byliśmy mile zaskoczeni, że na spotkanie z nami przyszło tylu uczniów. Byli zainteresowani życiem młodzieży w Tunezji. Pytali nas o działalność islamistów przed i po rewolucji w naszym kraju. To wspaniała młodzież. Wszystkich serdecznie zaprosiliśmy do Tunezji.
وهناك أشياء لاحظنا أنهم لا يعرفونها كثيرا عن تونس.
Nasi koledzy zostali bardzo mile przyjęci. Dyrektor odpowiadała na najbardziej szczegółowe pytania. Duże wrażenie na gościach zrobiła ponad stuletnia historia szkoły. Mieli okazję wpisać się do księgi pamiątkowej, którą założono w tysiąc dziewięćset szóstym roku.